Rejestrując się w platformie gamerhash kropka com, twój komputer będzie dla ciebie zarabiał. Zarobione środki wymienisz w sklepie internetowym. Zacznij już dziś zarabiać na mocy obliczeniowej swojego komputera.
Siemaneczko, z tej strony Mitrokss, zapraszam was przeserdecznie na kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku widzimy się po raz kolejny w Assassin's Creed Valhalla. W poprzednim odcinku popchnęliśmy trochę wątek fabularny do przodu i w dzisiejszym odcinku będziemy również to robić. Na razie mamy misję Przechylanie szali, w której to musimy znaleźć w starej krypcie e, króla, który tam się ukrywa, i potem mamy go odstawić na miejsce... E, nie, nie mam go odstawić. A faktycznie to była podpowiedź, że on jest na... że ta krypta jest tutaj u schyłku tych dwóch rzek. Dobra, mój błąd. A wydaje mi się, że musimy go pojmać, a nie go zabijać. Brzmi, przyjąłem sobie tak o. Mamy z tego co pamiętam pojmać tego króla chyba. Mówię, że Ivar chciał go zabijać i mówię, że tak byłoby łatwiej, ale chyba Ubba Ragnarsson mówił, że jednak nie możemy tego chyba zrobić. Ale zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Mamy tutaj skarbek przy okazji, jak i zadania, jakie tajemnice tam przy okazji były gdzieś z tyłu. Ale na razie zajmijmy się wątkiem fabularnym, bo to mnie trochę ciekawi, co się stanie w sytuacji obalenia tego króla. Ale pewnie będzie dalej wątek obalania kolejnych królów. Pewnie jakiś tam rewanży za stare porachunki. Trzy skarby tutaj są. Tak, trzy skarby. Cztery? O kurde. To może być już trochę ciekawsze. Przyspieszymy trochę. Mm, nie wiem, czego mogę się tutaj w sumie spodziewać. On jest w starej krypcie. Jak to jest stara krypta, to może nie będzie dużo straży. Ale już widzę, to jest właśnie obóz ich. Zlokalizuj obszar, to to będzie pewnie, że tutaj, po prawo bardziej, okej.
Have a look soon.
Może pójdziemy bardziej na lewo, tak mi się wydaje. Pozdobywałem sobie trochę tych skarbików.
Heavy guard for a musty crypt.
Owchórszcz.
Cannot be the dead they're protecting.
No właśnie, silna straż jak na starą kryptę.
What's going on?
Nikogo chyba nie ma do... No niby tam są, ale nie powinien go raczej usłyszeć, jak go zabiję.
The brush won't hide you.
Oj, pięknie. sto dwanaście obrażeń. Prowiant zawsze nam się może... A, pełny już mamy? O nie! O, aha! Fajna taki tym toporem robił. Już ten topór był, nie wiem, cięższy ode mnie, chłop tak nim wywijał. To było ciekawe. Na dole mamy te skarbiki. Może to będzie... Tak, to jest księga jedna. Bardzo dobrze. Tylko że mam problem. A, już widzę.
Ale przypał. Jas. Ale tutaj mogliśmy chyba inaczej wejść, tak mi się wydaje. Pewnie tak.
He's got to be down here. Where are you hiding, Burgred?
A, i nawet dobrze idę, jeżeli chodzi o ścieżkę fabularną. Okej, odkryjemy sobie tutaj kolejny teren, na to wychodzi. O, sztaba. A, tak, to będą chyba jakieś sztaby, tak mi się wydaje, albo surowce. O nie. Dobra, przejdźmy sobie. Sprytnie ukryte nawet. A ja już nie takie rzeczy tutaj pokonywałem. Ach. Spiesz. Skrzynię, w zasadzie przeszukaj. Sztaba węgla. No w porządku, a bardziej by mi się przydał, nie wiem, wolfram, nikiel. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, przejdźmy tędy może. Chyba się nie zgubiłem, mam wrażenie. Uczona księga. Aby to było ulepszenie umiejętności. Nowa zdolność, skupienie Norn. Aha, czyli to jest taka dystansowa na to wychodzi. Wykorzystuj moc Norn, by celować i strzelać do swoich przeciwników z szybkością przeznaczenia. Szczerze ciekawe, zamiast tego e, odwrócenia uwagi przeciwników. Teraz mam zagwozdkę, jak możemy tam dalej się przedostać. Chyba tędy. No nie damy rady chyba inaczej na to wychodzi. No tak, raczej tędy. Chociaż... Dobra, jeszcze niżej damy radę. Tutaj mamy już dwa skarbiki.
I must be getting close.
Tutaj już widzę to do wysadzenia. To w porządku. W sumie to chyba możemy tym rzucić, tak mi się wydaje. Bo raczej nie musimy marnować tej strzały, mam wrażenie. A nie jestem pewny. Tak i pyk. Ho, pewnie. Żebym właśnie tutaj przeszukał kolejne tereny. Dobra, łatwo zabity. Naprawdę już król?
No, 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 it can't be!
No zapomniałem trochę o nim. Chciałem skrzynki zdobyć.
That's a bread knife, my lord. Do you mean to butter me?
O kurde, ale zniewaga.
Back! Back, I say! I'll fight you! If you insist.
Ho. Czemu ja na pięści mam walczyć? A, bo mam go nie ranić, faktycznie.
Luckily for you, it won't come to that. This kingdom is mine! Mine!
Ho. O kurde.
Porwij króla, dobra, Burgberta.
Time to go, my lord. We're late for the crowning ceremony.
Że jeszcze tutaj mam jedną rzecz do zrobienia. A, tu jest ta skrzynka, dobra. Kolejna skrzynka? No powiem, że bogactw mamy dość sporo. Kolejne mamy niby tam na dole, tylko właśnie... Uuu, to, topór pogrzebowy. Ciekawe. Tylko że właśnie nie wiem, jak do tamtego kolejnego bogactwa dojść, ale niech już będzie, zostawimy to sobie. Teraz porwywamy go. Mam nadzieję, że możemy używać łuku, jak go mamy na plecach. Nie, nie możemy. siedemset metrów do góry. Eee, gdzie mamy go zanieść? Tutaj. Kurde, to może być z tym problem. Mam nadzieję, że możemy go na koniu wozić. Ale to byłem przecież. Dobra. Never mind. No teraz takie pytanie, jak bym mógł stąd... Chyba wyjdziemy tradycyjnie do przodu. O kurde. Odłóżmy go. Co tutaj robi Tona? Czy ona o wszystkim wiedziała, na to wychodzi? I specjalnie nas oszukała raczej.
I want that dame cleaved and butchered.
Ja muszę tutaj... Atak ogłuszający. O, oje!
Kill you!
To było zajebiście mocne. Szczerze, te ataki ogłuszające są za mocne według mnie. Kurde, jak, jak daleki teren tutaj przeszliśmy. Z jednej kapliczki do kolejnej.
Odin take you!
No tam była taka jedna kapliczka, więc zajebiście. O nie, nie trafiłem tymi strzałami. Co ona tutaj robiła? Czyli musiała nas zdradzić, na to wychodzi. Czy ona wszystko wiedziała na to? Tak wychodzi, jeszcze raz wychodzi. Ale dobra, zobaczymy, jak to się dalej potoczy. Oby dało się... O! Prowiant. Z chęcią wezmę. Oby dało się go radę na konia wziąć. Mogę? Połóż. Aha. Nie, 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 nie. Płotka nie. Ja go chciałem tutaj dać na plecy płotki, ale... Nie wiem, czy damy radę tak go. Połóż. No, o, dobra, załapało. Dosiądź.
Get me off this thing!
Jak to bydlęcie? Przecież to jest koń. Dobra, to lecimy. Pyk. Daj, aha, faktycznie jesteśmy dalej na tym zastrzeżonym terenie.
You think you've won? You haven't.
Leofrith, I, I sent him away with orders to destroy you.
O kurde.
Quiet.
The mess you're in, you don't know the half of it.
No to przypał trochę. No to mamy lekki pan problem chyba, tak mi się coś wydaje. Ale dobra.
You're a blight on this world. The whole lot of you. A rancid disease.
Ale tak to już nieładnie wyzywać trochę.
You don't deserve Mercia.
To the victor, the spoils, my lord. You must win Mercia to deserve her.
No niby tak, ten zdobędzie to zasługuje niby na nią. No dobra. Przekonajmy się jeszcze, jak to będzie wyglądało. Tutaj mamy jakieś schody. Venonis. Hmm. Zobaczmy.
Eivor! This way!
We need to go! Fast!
Right behind you.
O nie! Zrzucili mnie. Chodź tu, płotka! Nie! Płotka? Kurde, no to przypał. Zabierz króla Burgreta do Tamworth. A czy im powiemy, że ta Tonia, czy jak ona tam się już nazywała, nas zdradziła? To w sumie Ivar się powinien ucieszyć, no bo w końcu mówił, że tak będzie, ale też, no niestety zabiliśmy ją. Zamiast Ivar mógłby ją zabić, ale chyba nie jest źle. <laughs> Musimy raczej szybko uciekać, bo króla musimy dowieść. Powiem, że tego się nie spodziewałem, ale dobrze tam z konia nie schodziłem i go na, na plecach normalnie tam nie, nie, nie doniosłem. To mnie trochę cieszy, że pomyślałem, ale powiem, że niezła akcja się tutaj dzieje. Nie spodziewałem się czegoś takiego. Tylko że właśnie zaczynają nam coraz bardziej chyba deptać po piętach. Tak, deptają, o kurde. Nie wiem zbytnio, gdzie było, gdzie było wejście do tego całego miasta. Chyba tam, tak mi się coś zdaje. Tak, tutaj od mostu raczej. Oby nie dali rady go zabić, bo inaczej nie wiem, co będzie. Ale pewnie nie ciek-, nie no, raczej według fabuły to nie powinni dać rady go zabić. Chyba jest nieśmiertelny.
Here we are. Look familiar?
No. No, you... You godless slugs! You won't get away with this!
No i łatwo. Ale ma przypał. O kurde.
Change has come, Burgred. All that remains is a coronation. A Witan with the Lords of Mercia.
Burgred, my love!
A jego żona też ma przekichane. W sumie od tylko Burgred...
My lady, are you injured?
Nie ubije jej?
Did they hurt you?
No, no. I'm fine.
Move along, Lord. Your king awaits.
Your death will come, Danes. Your end was writ the moment you came for me. I have made damn sure of that. The Zealots will know your name soon enough.
Kto są zeloci?
No matter where you are or how far you travel, they will hunt you down.
Enough of that, you squeaking sparrow.
Okej.
Let my brother be the lunatic of Tamworth.
Takie rozwiązanie też preferuję.
Zealots? What does he mean?
Ignore him. Desperate pleas and prophecies, nothing more.
Walk with me, Wolf-Kissed. We have some time before the ceremony.
Where to?
Nowhere in particular. I only want to celebrate.
Didn't think you were the type.
You've drawn a dark conclusion about me, haven't you? And it's all well and good.
Zobaczymy tutaj, o co chodzi. Po pojmaniu Burgredta i oso osadzeniu Kulfulda na tronie nadszedł czas, by koronować nowego władcę Mercji. O, ciekawe. Ekwipunek, co tutaj dostaliśmy nowego? Tar, nie, ten topór faktycznie. On jest dość mocny. Ten też jest dość spory. Nie, ten topór karła to my go mieliśmy, faktycznie dostałem ten topór pogrzebowy. Musi być w głównej ręce, okej. A ile ten Varina zadaje? sześćdziesiąt osiem, o kurde. No ten Varina jest znacznie lepszy. Trafienia krytyczne podpalają twoją broń, o kurde. To ja bym chciał tutaj sobie to rozwinąć, żeby większe obrażenia zadawała. Może... Nie, czekaj, tak nie mogę. Nie mogę tutaj dawać, a faktycznie mogę dawać run. O kurde, to jest przypał trochę. Ale powiem, że ciekawe, że obrażenia krytyczne podpalają twoją broń. To może być fajne zastosowanie. Sporo już tych run mamy i też sporo tych przedmiotów do sprzedania. Właśnie tego toporu nie mogę sprzedać niestety. Ale mam tutaj dorsze duże. A myślę, że to są przedmioty związane z zadaniami, a to są... A, drobiazgi pewnie. Tutaj mamy przedmioty związane z zadaniami. A, faktycznie pastaro, pamiętam te mniszki. E, jeszcze coś tutaj mamy nowego. Chciałem sobie tutaj wszystko odkliknąć, ale nie wiem, co tam może być. Umiejętności. Teraz pojawia się problem. Co ja mógłbym tutaj chcieć? Kurde. No ta wzmocniona strzała nie wydaje się być taka zła. Może jak mogę tą strzałę odblokować? To musiałbym chyba to pozyskać. Tak, dobra. Dobrze myślałem. Teraz to... No fajne są te obrażenia od ataku dystansowego. siedemdziesiąt jeden punktów mocy. No dobra, tak szczerze nie chcę na razie pchać tego wątku coraz bardziej do przodu, więc na razie będzie taki krótki odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Do następnego odcinka. Siema.